Jest, idzie? Idzie, ale to wstępnie to będziemy wiedzieć. <clears throat> Dobrze. <clears throat>
To notatki są na później.
Tak, na później. Zresztą tam nie widać na dole to. No co? <laughs> Czas na dostrojenie się, <laughs> rozpoznanie, wiesz. To jest takie spotkanie po pewnym okresie czasu, nie? I takie spotkanie, które ma pewną wartość wnieść. Można powiedzieć chyba dodaną. <laughs> Bo wcześniej była, było to takie doświadczenie, w którym bardziej ty się dzieliłeś, pamiętam, na ostatnim nagraniu.
Mhm.
A to doświadczenie jest o krok dalej.
No, zależało mi na tym, żeby było spotkaniem dwóch dojrzałych mężczyzn i żebyśmy spotkali się bardziej w wymianie, żeby to nie był wywiad, tylko żeby to była rozmowa tego, z czym jesteśmy, jakie tematy nas teraz poruszają i, i żebyśmy mogli zadać sobie nawzajem pytania o to.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Super. No tak myślę, że to jest e, bardzo ciekawy wstęp, bardzo ciekawe wejście, nie?
Mhm.
Tak. Powiedziałeś dwóch dojrzałych mężczyzn, nie? Wiekowo tak.
Mhm.
<laughs> Doświadczeni przez życie również. <laughs> Punkty zwrotne pewnie też są. <laughs> I pamiętam, że <clears throat> o tych punktach zwrotnych będziemy też rozmawiać.
Mhm. A mi przyszło do głowy, że dojrzały mężczyzna wcale nie musi się żegnać ze swoim wewnętrznym dzieckiem. I że to jest coś, i że to jest coś, co mamy.
Tak, zgadza się. Uh-huh. Uh-huh.
Taka radość smakowania, radość e, doświadczania, radość poznawania e, i że dojrzali mężczyźni wcale, wcale nie muszą się z tym żegnać.
Mhm.
Wręcz przeciwnie.
Fajnie, że w to wszedłeś, bo <clears throat> jest takie rozróżnienie, które ja rozpoznaję pomiędzy tak zwanymi głębokim wczuciem w rzeczywistość i dzieci to mają. Jakby się pożegnać z dzieckiem, to tak jakbyś się pożegnał z potencjałem i zdolnością wchodzenia w głęboką rzeczywistość, odczuwania. Niektórzy mówią tego, co głębokie, niektórzy nazywają tego, co duchowe, ale na pewno tego, co twoje. <laughs>
Tak, i z taką niezmąconą radością. Dzieci przeżywają radość w taki sposób e, właśnie taki niezmącony, taka czysta radość, nie? Że, mhm. że te emocje są jak na dłoni, że łatwo przechodzą między smutkiem, płaczem, śmiechem, radością i tego, e, tego nie warto zapominać, tego to warto sobie przypomnieć w którymś momencie.
Mhm. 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 No, ten potencjał jest obecny, może być obecny w dorosłym życiu. No i wtedy
Ale też z perspektywy e, może wiele wnosić, kiedy e, jest już to doświadczenie życiowe i, no i właśnie ta dojrzałość. No, to, to, jest, to może być moje pierwsze pytanie o, e, o, o tą dojrzałość. Czym jest dla ciebie dojrzałość u mężczyzny? I dojrzałość w ogóle, niekoniecznie u mężczyzny, w ogóle u człowieka.
też najprościej bym powiedział, <clears throat> dla mnie to umiejętność życia obecnością, wiesz? Bo to, co, do czego mam dostęp, To jest do obecności, do tu i teraz, ale to tu i teraz jest głębokie, wielowymiarowe. To nie jest tylko, że tak jak teraz rozmawiamy teraz, nie? W fizycznym odbiorze, ty i ja rozmawiamy, jesteśmy tutaj obecni, ktoś może to widzieć. I dla mnie to jest jakby takie wejście, nie?
Mhm.
Czy jest poszerzona też perspektywa, tak? Ja w tym samym czasie mogę wiele różnych rzeczy gdzieś głęboko doświadczać, przeżywać. No.
Mhm.
I one są pozawymiarowe, chociaż brzmi to <laughs> bardzo transcendentalnie, czy transcendentnie, tak, czy jakoś. Ale weźmy to, że mogę równocześnie, we mnie mogą odzywać się doświadczenia, które były na przykład dwa, trzy lata wcześniej, cztery, pięć, tak? Przebywając gdzieś z kim, rozmawiając.
Mhm.
To nie jest wspomnienie, to jest przeżycie głębi, nie? Spotkań.
Mhm. Ja się zastanawiam, czym dla mnie jest dojrzałość. E, I taka pierwsza rzecz, która mi przyszła do głowy, to, że e, może się trochę odniosę do tego, o czym mówiłeś o obecności, że mm, nie musimy już tak nadmiernie doświadczać i e, może nie wiem, czy to jest dobre słowo.
Mhm.
Chodzi mi o to, że możemy doświadczać bardziej przez to, że jesteśmy, a niekoniecznie przez to, jak wiele przeżywamy w danym momencie.
Mhm.
Że może to odniosę do siebie, żeby to nie było takie zawiłe, że kiedyś musiałem i chciałem przeżywać bardzo wiele emocji związanych, nie wiem, z podróżowaniem, z, ze sportami ekstremalnymi. A w którymś momencie pojawiło się właśnie to takie, ta stabilizacja i to, i to poszukiwanie obecności, uwagi, tego, w czym jestem, takie spotkanie ze sobą.
Mhm.
I to jest też coś, czego się nauczyłem u ciebie. Kiedy, kiedy byłem zagubiony, to, to nie miałem tego kontaktu ze sobą, a, a potem udało mi się go odnaleźć z twoim wsparciem.
Mhm.
I teraz jakby cały czas wracam do tego momentu, to mnie równoważy. Wiadomo, są różne sytuacje się zdarzają.
Mhm.
Czasem przemęczenie, czasem jakieś trudności, które w życiu spotykają, ale jest ten punkt, do którego mogę wrócić i, i to jest taki, to jest, to jest jeden z elementów dojrzałości, o którym myślę.
Mhm. Mhm. Dodałbym dwa elementy, które mi towarzyszą. To jest poczucie odpowiedzialności, wiesz, w danym czasie, w danym momencie, tak?
Mhm. Mhm.
Jak i poczucie wolności wewnętrznej, tak? To jest dojrzałość dla mnie również, tak?
Mhm.
E, czyli mm, trochę jest tak, że ta wolność to się tak różnie ją definiuje, określa, ale najprościej masz poczucie, że jest, czujesz się wolny, tak? Nie czujesz, że jesteś uwarunkowany przez coś, oczywiście żyjesz w uwarunkowanej rzeczywistości, nie? Tak? Czy to, wiesz, z najbliższymi, czy w pracy, czy z innymi, ktoś ci coś mówi, musisz kontrakt taki czy inny zawrzeć, nie? Ale wewnętrznie możesz się na to zgodzić, nie musisz.
Im więcej masz tego poczucia wolności, tym jesteś tym samym elastyczny i to też wiąże się z tym odpowiedzialnością za dany czas, tak? Że w tym danym czasie <clears throat> taką, a nie inną odpowiedzialność podejmuję, tak?
Mhm.
Czy bardziej powiedziałbym, to mi się zawsze podobało, odpowiadam na ten moment. Tak? Odpowiedzialność jako odpowiedź na to, co w tej chwili jest, nie?
A odpowiedź za in- o odpowiedzialność za innych? Bo to jest taki temat, który mnie ostatnio nurtuje, e, że mm, moje pokolenie, e, czy ja osobiście, e, towarzyszyła mi właściwie od momentu, kiedy wszedłem w metrykalną dorosłość, e, odpowiedzialność za inne osoby.
A. <clears throat>
E, I przyglądam się temu, jak mają teraz te pokolenia, które w tym momencie wchodzą w, w wiek dorosły, jak to u nich wygląda i zauważam pewne różnice i chciałem zapytać o to, jak ty widzisz o, o, o odpowiedzialność, e, odpowiedzialność w sensie odpowiedzialności też za inne osoby, które są wokół ciebie.
Jak ja na to patrzę? Wiesz co, ja patrzę na odpowiedzialność wobec innych, wiesz? <clears throat> Ta odpowiedzialność za innych jest takim dla mnie ogromnie śliskim też obszarem, dlatego że kiedy odpowiadam za innych, to wtedy może się okazać, że oni nie wezmą odpowiedzialności za siebie.
Mhm.
A kiedy jestem odpowiedzialny za siebie i wobec innych, to tym, <clears throat> to jakby mam większą uważność na to, kiedy on bierze odpowiedzialność, kiedy nie. Oczywiście to są jakby moje kryteria niby, ale ja temu mogę bardziej być przy tym, mogę więcej uruchomić kompasji, współczucia, jak on sobie robi to, co robi i tym samym pomagać, ale nie w zasadzie, że ja ci pomogę, bo to jest wtedy odpowiedzialność za innych, tylko że jakby rozpoznawać potencjały, które ta osoba może wybrać ze względu na swoją wolność, nie?
Mhm. Mhm.
I wtedy ta odpowiedzialność w niej samej ma szansę jakby zaistnieć, tak? I to jest jej wzrost. To nie jest mój wzrost dla niej, tylko jej wzrost, nie?
Mhm.
I to wtedy znosi, jeszcze tylko jedno zdanie, i to znosi taki ruch, którym się spotykałem też, wiesz, w szkolnictwie, jak pracowałem wtedy i pracowałem też ucząc nauczycieli.
Zaj-
I taki miałem właśnie jeden z tematów głównych był, za co są odpowiedzialni, <laughs> a za co nie są odpowiedzialni.
mhm.
I zwykle padało, że za dzieci, nie? Oczywiście było to przesunięcie za daleko, nie? W moim odbiorze. I to dawało też taką możliwość, wiesz, refleksji nad tym, że jeżeli ktoś czegoś nie chce, to go nie zmusisz. Ale jeśli weźmiesz odpowiedzialność za niego, to będziesz go chciał zmusić, <laughs> bo wie, że to ma pewną wartość.
Mhm.
Więc zostałbym przy takim pojęciu, jest odpowiedzialny za siebie i wobec innych.
Bardzo zaciekawie, za, mnie to zaciekawiło, zaintrygowało i mam poczucie takiego wzbogacenia teraz, że wzbogacenia mojej perspektywy, bo e, widać różnicę w perspektywie w pewnym sensie, bo e, odpowiedzialność wobec kogoś e, bardziej mi przychodzi do głowy wobec osób, które e, przychodzą po pomoc do ciebie, ale jednak w pewnym sensie już są jakoś ukształtowane, są już, e, są już dorosłe. To wtedy trudno brać za nie odpowiedzialność.
Mhm.
Ale jeżeli to są twoje dzieci, ja mam e, sześcioletniego syna, więc jakby z tej perspektywy trochę zadałem to pytanie.
Mhm.
E, ale, mm, ale on kiedyś będzie dorosły, więc wtedy już e, też ten, ta zmiana będzie musiała się dokonać.
Mhm. Fajnie to też powiedziałeś, bo <clears throat> jak popatrzymy na wiek rozwojowy dziecka, tak jak jest malutkie całkiem dziecko, to wiadomo, że mama kołysze, <clears throat> przytula, karmi, tak, przewija, później ono wzrasta, ale cały czas jesteś wobec jego procesu rozwojowego odpowiedzialny, wobec jego, tak? Oczywiście więcej jesteś w stanie zrobić, bo jest tam większy poziom bezradności, bezsilności, ale wtedy wiesz, że to jakby należy do wspierania tego rozwoju, które to dziecko ma. Czyli cały czas jesteś wobec niego, ale tylko odpowiedzialny jesteś za to, co robisz wobec niego.
Mhm.
I również jak rozpoznajesz również jego proces rozwojowy. Nie?
Okej, ale odeszliśmy od mojego pytania.
Chodzi o odpowiedzialność.
O odpowiedzialność e, pokoleń, które teraz wchodzą w dorosłość. Jak się ma ta różnica między...
Wiesz co, no masz rację, rzeczywiście e, zatrzymałem się na razie na tym, e, na tym odpowiedzialność wobec, wobec innych.
Czym jest do... <laughs> odpowiedzialność? Mhm.
Wiesz co, myślę, że to <clears throat> jest naprawdę, ja za bardzo nie umiem ci jakby powiedzieć, wiesz, bo jak się przyglądam, to na pewno to, co mnie towarzyszy jako odpowiedzialność, to jest to, żeby odsłaniać potencjały, które ludzie mogą wybrać.
Mhm. Mhm.
Czyli jak to jest na przykład u młodych ludzi, nie? Jak można brać odpowiedzialność? Bo o to pytasz, nie?
Mhm. Ja myślę trochę też o lęku przed odpowiedzialnością, o to, dlaczego tak ludziom trudno jest się zdecydować na przykład na to, żeby przyjąć dziecko na świecie albo wejść w, w małżeństwo, że to może być, mieć taki duży potencjał lęku i czy on się może też wiązać właśnie z lękiem przed odpowiedzialnością.
Mhm.
I
Myślę, że tak, bo to, <clears throat> bo odpowiedzialność, jak wcześniej mówiliśmy, jest to pewna też forma dojrzałości, nie? Tak. Um, e, kiedyś były te rytuały przejścia, nie?
hmm.
Pewien młody człowiek szedł do lasu albo gdzieś tam z grupą dorosłych mężczyzn, jeżeli chodzi o mężczyznę, albo e, dziewczyna była w środowisku kobiet i ona jakby nasiąkała tą odpowiedzialnością dorosłego człowieka, tak? Takich środowisk i miejsc na dzień dzisiejszy jest bardzo niewiele i mało.
Więc ja swego czasu miałem też okazję być w wojsku dwa lata, więc to była taka sytuacja, kiedy jesteś wrzucony, to nie było wtedy, że ty chcesz, bo mi się nie chciało. <clears throat> Ale kiedy, był taki moment, że mi się chciało, <laughs> a później mi się odechciało. Ale kiedy tam trafiłem, to zobaczyłem, że nasiąka się pewną odpowiedzialnością własną. Nie? Nasiąka. Środowisko, które jakby też e, pomaga, bo z jednej strony nie jesteś z rodziną, tak, a z drugiej strony jesteś z chłopakami, z trzeciej strony <clears throat> masz pewne wyzwania e, i stawiasz sobie pytanie, co będzie po. E, a więc kiedy się to skończy, nie? I w pewnym sensie społeczeństwo też mówiło, wiesz co, ale jak wychodzi mężczyzna z wojska, to jest gotowy do, potocznie się mówi, do żeniaczki. A więc wiesz, to też społeczeństwo jakby też generowało, że etap próg został przekroczony i wtedy ktoś jest gotowy. Czyli można powiedzieć, jest odpowiedzialny, nie?
Mhm.
<laughs> Nie niezależnie, czy ta osoba wzięła tą odpowiedzialność, czy nie. Czyli wtedy było tak, że ten rytuał służył odpowiedzialności, ale i tak było to samo pytanie, czy wzięła tą odpowiedzialność, nie? I dzisiaj tych e, takich etapów przejściowych brakuje. Ja, ja nie znajduję takich odpowiedzi jasnych, wiesz, <clears throat> jak to ta odpowiedzialność będzie kształtowana, jak ona się da, bo jeszcze jest odpowiedzi są, wiesz, wirtualne dzisiaj. Mamy sztuczną inteligencję, która również e, proponuje pewną odpowiedzialność, tak, która, jak być odpowiedzialnym? Znajdziesz tam odpowiedzi, nie? E, ale niekoniecznie poczujesz. A sztuczna inteligencja jest przedłużeniem twojego umysłu. Więc zastanawiam się wtedy, jak to zostanie kształtowane. Nie mam zielonego pojęcia na dzień dzisiejszy, jak oni wezmą, czy wezmą za małżeństwo, wiesz, za, wobec dzieci, wiesz, za dzieci, wobec dzieci, za rodzinę.
Mhm.
Nie mam pojęcia.
Mm. To ja powiem, co mi przyszło do głowy, jak mówiłeś o tym, że e, takim rytuałem przejścia może być kryzys, który się pojawia w życiu człowieka, e, w życiu mężczyzny, e, w życiu kobiety, w którym po prostu musi przewartościować swoje, to, co do tej pory go budowało jego tożsamość i się temu przyjrzeć.
Super. A, mhm.
Bo trzeba się jakby na nowo zdefiniować, że nie jest to zewnętrzna okoliczność, którą twoje plemię ci zapewnia, wyganiając cię z, z wioski i musisz sobie poradzić.
Mhm.
Nie jest to e, dwa lata w wojsku, w którym też jesteś rzucony nagle w, e, w trudne okoliczności, w których może się wiele zdarzyć i musisz sobie jakoś poradzić.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, tylko w tym momencie ten, e, w, w naturalny sposób robi się e, moment, w którym twoje stare programy przestają dzia- działać.
Zgadzam się z tobą, tak. Oczywiście nie zwróciłem na to uwagi, ale punkt krytyczny, kryzysowy jest tym, że coś, coś umiera starego, tak? I że jest szansa na narodzenie się czegoś nowego. Tylko wtedy pytanie jest to o, ten, o to, gdzie to znajdę, nie? Ktoś mówi w sobie, no okej, co to jest?
Mhm.
No.
No i gładko doszliśmy do naszego głównego tematu, który miał nas sprowadzić <laughs> przy tej rozmowie, który zaproponowałem, żeby, żebyśmy się przyjrzeli e, tym kryzysom i, e, i tematowi coś się kończy, coś się zaczyna.
Mhm. Kryzysom. Okej.
Mhm.
Bardzo dobry pomysł, żeby to podjąć. W następnej odsłonie to zrobimy, tak?
Tak.
Dzięki.
Dzięki.
<laughs> Okej, mamy pierwszy odcinek. <laughs>
Super. <laughs> Dobra.
Mm. To